Bitcoin w krytycznym momencie. Czy utrzyma wsparcie, czy szykuje nam się krach? Sprawdźmy sytuację techniczną na wykresie. Zaczynamy od wysokiego interwału czasowego, od wykresu jednomiesięcznego, czyli jedna taka świeczka to jest miesiąc notowań na Bitcoinie. I tutaj mamy bardzo niepokojące zjawisko. Dostaliśmy sygnał sprzedaży na Market Cipher e, i zazwyczaj, gdy to miało miejsce w poprzednich, w poprzednich latach, no to to oznaczało dość sporą korektę od minus dwudziestu do nawet minus pięćdziesięciu procent. Teraz mamy dodatkowo też niedźwiedzie dywergencję na oscylatorze R S I i znajdujemy się w strukturze tak zwanej Rising Wedge. I jest ona strukturą niedźwiedzią, która no, docelowy target, docelowy target dla tej, dla tej formacji powinien być powrót do jej bazy, czyli w okolice sześćdziesięciu tysięcy dolarów. Czy spodziewam się tak głębokiego zjazdu? No nie, bo to by oznaczało, że to jest koniec tej hossy, a uważam, że ona jeszcze na dobrą sprawę nam się nie rozpoczęła. Rozpocznie nam się zapewne po wrześniowej pierwszej obniżce stóp procentowych przez Bank Centralny Stanów Zjednoczonych, e, więc myślę, że myślę, że ten paraboliczny ruch, e, ta euforyczna część hossy rozpocznie się dopiero w czwartym kwartale tego roku i potrwa przynajmniej do pierwszego kwartału bądź drugiego kwartału roku przyszłego. Dobra, schodzimy, schodzimy niżej, zobaczmy, co się dzieje na niższych interwałach. No tutaj też mamy potężne, bardzo wyraźne niedźwiedzie dywergencje na obydwu wskaźnikach. Na niższym interwale czasowym mamy z kolei zarąbisty falling wedge, czyli to jest struktura bycza, to jest formacja bycza, ona jest już, e, kompletna i dostaliśmy, dostaliśmy wybicie, wybicie z niej po przepięknym reteście, e, czyli jest to formacja potwierdzona. E, jej target, jej target cenowy powinien być właśnie do bazy, gdzie ona powstawała, więc w okolicach pewnie stu dwudziestu do stu dwudziestu jeden tysięcy dolarów, ale zanim tam do-, dotrzemy, musimy się zmierzyć ze średnimi kroczącymi, no, które stanowią teraz dla nas ważny opór. I widzimy, widzimy, że już, e, s-, odbiliśmy się od, od tego oporu. Na dwunastogodzinnym widzimy, że ta średnia krocząca, bardzo ważna średnia krocząca dwusetka, e, no, stała się oporem nie do przebicia, przynajmniej za pierwszym razem. Dostaliśmy silne odrzucenie. I na razie, na razie jesteśmy na, na, na lekkim supporcie, na takim supporcie, e, utworzonym przez średnie kroczące i tą linią horyzontalną, która nam wyznacza taki support struktury cenowej. Więc jak sobie zejdziemy niżej, to widzimy, że już, już w tym momencie pojawia nam się jakiś, jakiś popyt. Więc bardzo możliwe, że w dzisiejszej sesji będzie lekka odbitka, powrót do, do najbliższego oporu i później kontynuacja, kontynuacja zjazdu. No ale właśnie, dlaczego, dlaczego mamy dalej spadać? To jak widzimy, tutaj te średnie kroczące stanowią bardzo duży opór. No i tutaj ta średnia krocząca, która jest bardzo ważna, e, to jest średnia krocząca dwusetka. E, nie daliśmy rady jej przebić, teraz jesteśmy od niej odrzucani i bardzo możliwe, że ba-, market makerzy będą chcieli Zrobić tak zwany sweep tych lowów, wykorzystując fakt, no że właśnie wyszliśmy z tej struktury byczej, z tego falling wedge'a i że większość rynku już gra pod obniżki stóp procentowych Banku Centralnego Stanów Zjednoczonych, które będą miały miejsce siedemnastego września, i to rozpocznie nam nowy cykl, pewnie quantitative easing, luzowania ilościowego, więc dużo graczy będzie się pozycjonować long, grając na, na, na bardzo mocne wzrosty i myślę, że market makerzy mogą to wykorzystać do wycięcia, wycięcia longów, które tutaj nam się budowały i zejście poniżej tych poprzednich lowów. Tam znajduje się półka z bardzo dużą ilością likwidacji, taka półka płynnościowa, która znajduje się tuż poniżej tych ostatnich minimów, więc uważam, że jest to bardzo realny scenariusz. No, niedaleko, bo w okolicach stu pięciu i pół tysiąca dolarów czeka nas bardzo, bardzo ważne wsparcie, więc myślę, że ta cena może powędrować aż w tym kierunku. No i tutaj upatrywałbym okazji do, do longa. Zauważ też, że zejście do stu pięciu tysięcy będzie przełamaniem tej, tej szerszej, tej, tej makrolinii trendu, która stanowi tą dolną granicę naszego rising wedge'a, więc market makerzy mogą to wykorzystać, żeby wprowadzić trochę paniki wśród, wśród ulicy i właśnie zacząć prawdziwy rajd, prawdziwą hossę z nieco niższych poziomów. No właśnie tym pierwszym takim targetem będzie, będzie poziom stu pięciu i pół tysiąca dolarów. Dobra, teraz na żywca weźmy sobie Fibonacciego i zobaczmy, gdzie mamy poziomy supportu. Właśnie, i ten poziom tej struktury cenowej ma bardzo fajną konwergencję z poziomem Fibonacciego. I, i to jest poziom trzy trzy osiem sześć, nie wiem, czy tutaj go widać, to jest, to jest właśnie ten jeden z kluczowych poziomów zniesień Fibonacciego i on też znajduje się w okolicy stu pięciu i pół tysiąca dolarów. Więc no tak, nawet na wykresie dwudniowym mamy tutaj średnią kroczącą pięćdziesiątkę, od której teraz się odbijamy, więc nie zdziwiłbym się, gdyby market makerzy chcieli ściągnąć tutaj e, tą półkę płynności, która nam się utworzyła w ostatnich dniach i gdzieś, gdzieś znaleźć support w okolicy tego, tego poziomu. Na timeframe'ie sześciogodzinnym mamy potwierdzony tutaj sygnał sprzedaży na Market Cipher, więc no to mnie utwierdza w przekonaniu, że no dziś, dzisiaj, dzisiaj może być lekkie, lekkie odreagowanie, znów retest tej średniej kroczącej i powrót, powrót do bazy, żeby wyciąć nabudowane longi. Jest to moim zdaniem bardzo, bardzo możliwy scenariusz. Reasumując, na razie pozostaje, pozostaje byczy, dopóki nie zgubimy tego trendline'u i w przypadku zjazdu do stu pięciu i pół, jeśli nie będzie jakiegoś wyraźnego, wyraźnego odreagowania i, i, i wyraźnej siły popytowej, no to wtedy można zacząć się zastanawiać, czy rzeczywiście ta hossa nam się kończy. A w tym momencie mamy bardzo dużo sygnałów, no dość sporego popytu, bycze dywergencje. Uważam, że super się stało, że wyszliśmy z tego opadającego klina, to jest struktura bycza, ale ona nie neguje możliwości takiego jeszcze jednego sweep lowa Z retestem właśnie tego górnego ograniczenia i po prostu stamtąd ruszymy, ruszymy już na północ i prawdopodobnie wtedy rozpoczyna się ta paraboliczna, najbardziej euforyczna część naszego bullrunu.
A w następnym odcinku pokażę Ci coina, który zrobi razy sto w tym cyklu i nie jest to żaden shitcoin, nie jest to żaden memecoin, jest to coin, za którym stoi potężny fundusz inwestycyjny, który wprowadza rozwiązania A I.